Jeżeli można, pana Krzysztofa Stachurskiego, no, który z nami tu w Przymierzu Ludowo-Narodowym działa, w, w Narodowym Froncie Polskim i też był w komitecie na naszym wyborach prezydenckich, także to jest osoba, na którą możemy liczyć i jednocześnie jest prezesem ruchu takiego Obóz Wszechpolski, nawiązujący do organizacji przedwojennej. Panie Krzysztofie, to zapraszamy tu, czy może, może, może tak, proszę bardzo.
Dziękuję. Z racji tego, że dzisiaj już dużo było powiedziane na temat programu i ogólnie zgadzam, ja zgadzam się z tym prawie w stu procentach. Natomiast dzisiaj chciałem się odnieść do dzisiejszej daty. Dzisiaj jest drugiego stycznia. Dla nas w Obozie Wszechpolskim jest to bardzo ważna data. Wielki kanclerz zmartwychwstałej Polski. Pod tym, powyż-, pod tym powyższym tytułem pisał Stanisław Stroiński w Kurierze Warszawskim. osiemdziesiąt trzy lata temu zgasł jeden z największych umysłów politycznych na szlaku dziejów Polski. W dziedzinie politycznej niepodobna oczywiście oderwać myśli od działania, więc też dzieło polityczne życia świętej pamięci Romana Dmowskiego jest w całości wiekopomne. W ciągłości jego pracy poprzez lata i dziesiątki lat przewaga myśli nad działaniem bezpośrednim w tej wielkiej twórczości politycznej jest niewątpliwa. Jako polityk i pisarz polityczny świętej pamięci Roman Dmowski non ex se natus est, nie urodził się sam z siebie. Zjawiskiem dziejowym, rozległym i potężnym, w którym moc jego postać wysunęła się wkrótce na czoło, był niespełna półtora wieku temu już wyraźnie zarysowujący się odrodzeńczy prąd narodowy wszechpolski. Gdy Popławski schodził do grobu już przed laty ponad stu dziesięciu, w roku tysiąc dziewięćset ósmym, był świętej pamięci Roman Dmowski wówczas czterdziestoczteroletni, wodzem potężniejącego w oczach ruchu wszechpolskiego i rozpoczynał właśnie najświetniejszy okres swej działalności. W owej chwili Dmowski miał za sobą obok przewodzenia w tajnej Lidze Narodowej już piętnastoletnią działalność pisarską, równie świetną jak wyrazistą w treści. Na łamach Przeglądu Wszechpolskiego, współcześnie i równolegle z Egoizmem Narodowym Balickiego, w sławnych myślach nowoczesnego Polaka z roku tysiąc dziewięćset drugiego przeciwstawiał ckliwej miłości ojczyzny miłość jej twardą w obronie, w odzyskiwaniu swojego.
Skrzydła Nowego Ładu biły w jego wskazaniach górnie i mocno. I już wtedy, zgodnie z przewodnim dążeniem ruchu wszechpolskiego do niepodległości we własnym państwie, co jeszcze wówczas trwożyło u nas umysły przygnębione klęskami niewoli, głosił, że pod wpływem postępującej szybko wewnętrznej przeróbki narodu przyjdzie czas, że Polacy nie tylko staną się zdolni do stworzenia samoistnego, silnego państwa, ale że to państwo stanie się koniecznością. I ten czas może wcale nie jest tak bardzo odległy. U podstawy była przeto wiara we własne siły narodu i we wskrzeszenie państwa dzięki własnej zdolności życia, wartości i prężności. Po pięciu latach Dmowski wcześniej niż inni, ba, nawet wcześniej niż ktokolwiek przewidujący wielkie starcie europejskie i światowe, gdyż jego twórczość polityczna miała tę cechę niezbędną widzenia jutra ze splotu dzisiejszego, widzi już jasno, że wskrzeszenie państwa polskiego stanie się rzeczywiście koniecznością dziejową, nie tylko dla nas samych, ale także dla zmierzającej ku przeobrażeniom Europy. I tu zaczyna się wielki okres jego działalności, tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, jako męża stanu najwyższej miary dziejowej. Dmowski, który w czasie wojny rosyjsko-japońskiej był w roku tysiąc dziewięćset czwartym w Japonii, a w roku tysiąc dziewięćset siódmym wszedł jako poseł do Dumy Rosyjskiej w Petersburgu na czele Koła Polskiego, doszedł do niezłomnego przekonania, że nie Rosja, usidlana na Dalekim Wschodzie i wchodząca w okres przeobrażeń wewnętrznych, lecz Niemcy, przeprowadzające wówczas politykę wynaradawiania z polskości, są dla Polski najgroźniejsze, ale zarazem, przewidując nieuchronne starcie Niemiec z Europą Zachodnią i ze światem, ujrzał tu niezawodnie możliwość i wskazał drogę odbudowania państwa polskiego przez współdziałanie narodu polskiego w walce i wojnie przeciw Niemcom. Jako twórca myśli politycznej, która staje się życiem i czynem, ogarniając umysły społeczeństwa, bo nie tylko zwolenników, lecz z czasem i przeciwników politycznych, dokonał w swym życiu dzieła olbrzymiego w przełomowej dobie odrodzenia Polski. Podstawowemu we wszystkim pojęciu narodu jako gospodarza we własnym państwie nadał postać najmocniej zarysowaną i upowszechniającą się już obecnie w naszym myśleniu politycznym. W rozprawie Kościół, Naród i Państwo z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego stwierdził nierozerwalną łączność wiary katolickiej z życiem naszego narodu i państwa.
Pogląd na, pol- na politykę Polski na gruncie międzynarodowym, poparty największym doświadczeniem dokonanego na tym polu dzieła, rozwijał dalej w warunkach powojennych do ostatnich niemal lat. W wiekowym poczcie potężnych umysłów politycznych Polski, godny następca Zamoyskich, Ossolińskich, przeszedł Roman Dmowski w pamięć pokoleń jako wielki kanclerz zmartwychwstającej ojczyzny. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu Krzysztofowi Stachurskiemu. No właśnie za to przypomnienie, bo faktycznie dzisiaj jest drugi stycznia i rocznica śmierci Romana Dmowskiego, naszego wielkiego budowniczego Polski po stu dwudziestu trzech.